Wyobraź sobie świat bez komarów. Brzmi jak raj, prawda? Żadnego bzyczenia przy uchu, żadnych swędzących bąbli, żadnych bezsennych nocy z gazetą w ręku, gotowym do ataku. Ale zanim otworzysz szampana i zaczniesz świętować globalne wybicie komarów, pozwól, że opowiem ci historię. Pewnego dnia w zupełnie przeciętnym miasteczku o nazwie Muchowo wydarzyło się coś zupełnie nieprzeciętnego. Ludzie obudzili się, przeciągnęli się w łóżkach i zorientowali się, że coś jest inaczej. Niektórzy nie potrafili od razu wskazać co, inni od razu to zauważyli. Nie było komarów. Na początku była euforia. W parku ludzie siedzieli do późna, dzieci biegały boso po trawie. Internet zalały memy R I P komary, oficjalnie najlepszy dzień w historii ludzkości. W sklepach zniknęły wszystkie środki odstraszające. Nie dlatego, że były potrzebne, tylko jako pamiątka. Ale jak to zwykle bywa w życiu, nic nie jest takie proste. W trzecim tygodniu od zniknięcia komarów coś zaczęło się zmieniać. Najpierw entomolodzy zaczęli bić na alarm. Komary są integralną częścią ekosystemu, krzyczeli. Bez nich niektóre gatunki ptaków i ryb mogą wyginąć. Oczywiście nikt ich nie słuchał. W końcu kto by tęsknił za krwiożerczymi owadami? Potem zaczęły pojawiać się pierwsze sygnały ostrzegawcze. W lasach zaczęło brakować nietoperzy. Nie miały co jeść. Ptaki, które zwykle żywiły się larwami komarów, zaczęły opuszczać swoje naturalne siedliska i wlatywać do miast. W jeziorach zaczęły ginąć ryby. Larwy komarów były ich podstawowym pożywieniem. Jeziora zmieniały się w zieloną zupę. Czwarty miesiąc przyniósł jeszcze większe niespodzianki. Niektóre rośliny przestały się prawidłowo rozmnażać. Kilka gatunków roślin było zapylanych właśnie przez komary. Bez nich ich liczba zaczęła drastycznie spadać. Z roślin znikały owoce, z owoców znikali konsumenci, a z konsumentami znikali ci, którzy ich jedli. W laboratoriach biologicznych trwały gorączkowe próby przywrócenia komarów. Ale jak przywrócić coś, co zniknęło bez śladu? Nikt nie wiedział, gdzie się podziały. Po prostu wyparowały. Nie było jaj, nie było larw, nie było nawet martwych ciał. Jakby nigdy nie istniały. Piąty miesiąc przyniósł coś jeszcze gorszego. Światowa Organizacja Zdrowia wydała oświadczenie. Nowa choroba odkryta w Amazonii. Niezwykle agresywny pasożyt przenoszony przez Nieznanego nosiciela. Zniknięcie komarów otworzyło przestrzeń dla innych, mniej przewidywalnych stworzeń. Pasożyty, które wcześniej były tłumione przez obecność komarów, zaczęły rozprzestrzeniać się bez kontroli. Ludzie zaczęli tęsknić za malarią. Ekosystem był rozregulowany, a próby jego naprawy kończyły się fiaskiem. Wtedy do gry wkroczył pewien naukowiec z Polski, doktor Henryk Szczygieł, specjalista od owadów i znany ekscentryk. Ogłosił, że pracuje nad syntetycznym komarem. Takim, który będzie bezpieczny i nie przenoszący chorób. Będzie spełniał swoją rolę w ekosystemie, ale nie będzie atakować ludzi. Zostały wypuszczone najpierw w Bieszczadach, potem w Alpach, potem w całej Europie. Ekosystem zaczął się stabilizować.
Z czasem ludzie nauczyli się doceniać nową wersję komarów.
Turystyka wróciła do normy. Jeziora odzyskały czystość, nietoperze znów latały po nocnym niebie. Najbardziej zadziwiające było to, że niektórzy ludzie zaczęli tęsknić za tym dawnym uczuciem. Pojawiły się nawet aplikacje z symulacją dźwięku komara, żeby można było poczuć się jak kiedyś. Morał z tej historii? Czasem nawet najgorsze stworzenia mają w przyrodzie swoje miejsce. I choć łatwo je znienawidzić, to jeszcze łatwiej zapomnieć, jak bardzo są potrzebne. Bo może i komary gryzą, ale bez nich świat byłby zupełnie inny, może cichszy, może mniej swędzący, ale na pewno bardziej pusty.